Jeden dzień w życiu starego trucka. Oryginalny silnik Volvo, oryginalny zaznaczam. Jest to rocznik dwa tysiące trzy. Przebieg tego ciągnika to trzy miliony pięćset tysięcy kilometrów. Ma do wymiany też e, z dwa pompowtryski, ale na razie szef już w niego nie inwestuje. Jest to jeden z pierwszych trucków naszej firmy, który zaczął ciągnąć cze-, e, naczepy chłodnie, bo wcześniej mój szef zajmował się przeprowadzkami i to był truck, który był używany do przeprowadzek i zaznaczam, jeden z pierwszych, który zaczął ciągać chłodnie. Wysłużony ciągnik, ale dalej na mieście się telepie. Ha, ha, ha. Pięknie pali. Jeżdżę dopiero drugi dzień tym truckiem i to będzie ostatni dzień, bo mój już dzisiaj będzie gotowy. Odnośnie mojego powiem coś później. Tu jest taki syf, bo ten truck nie ma swojego kierowcy. Wsiadają się w niego różni kierowcy, więc ja, <laughs> ja w nim jeżdżę w rękawiczkach, żeby się za bardzo nie u-, ubrudzić. No, do tyłu bym w sumie na to łóżko mógłbym pójść poleżeć, ale praca na mieście nie zawsze tego wymaga. Dobrze, na początek dnia a, szybka dostawa, dzisiaj mamy piątek, święta, połowa firm pozamykanych, więc dzisiejszy dzień nie będzie długi. No ale czy ktoś musi pewne towary jechać rozładować. Teraz w tym trucku czuć, że jest dużo, dużo, dużo kilometrów przejechanych. Nie, że czuć, że jest rozklekotany czy coś w tym stylu. Po prostu traki mają swoją duszę. Zawsze z tego założenia wychodziłem. I czuję, czuję w nim te wszystkie kilometry przejechane. Czuję taki... Ciężko to określić. Idzie.
Połowa rzeczy w kabinie już w tym trucku nie działa. Radio nie działa, jedna szyba. Jedna szyba się nie otwiera od strony pasażera. Te hamulce tak piszczą dlatego, że padał deszcz w nocy. I jest wilgotno. Poza tym, yy, gdy jedzie, jest całkiem ok. Czasami przerywa, ale to tak jak mówię, te powtryski. Ale to nie jest jakieś tragiczne przerywanie. Co mi się podoba w tym trucku, to odgłos turbinki. Nie ma żadnych defów, nie ma żadnych filtrów, nie ma żadnych E G R-ów i turbinka śpiewa. Trucki bez tych filtrów, bez tych systemów ekologicznych, które i tak nie są ekologiczne, um, mam uczucie tak, jakby były silniejsze i żwawiej im się pracowało. No normalne, bo nic ich, nic ich nie blokuje. Co jest fajne w tym trucku, to to, że ma stare, dobre, głośne engine brake'i. No może ich tak aż bardzo nie słychać, ale <laughs> jest różnica z tymi nowymi, syczącymi. Ten ma taki tenor. Nie, nie jadę na długich, one po prostu tak są, nie mogę ich wyłączyć. <laughs> Mówię, połowa rzeczy już tych w tym trucku nie działa w środku. Ale to są drobnostki. Teraz je dobrze słychać.
Skrzynia trzynastka. Tylko ten kij od biegów już jest trochę taki, powiedzmy, bardzo luźny <laughs> i trzeba mieć dobre wyczucie, który bieg gdzie, bo on ma tendencję do latania. Ale kto kiedykolwiek prowadził trzynastkę, bardzo łatwo się w nim odnajdzie. Oj, bardzo fajnie ten silnik pracuje, bardzo fajnie, jak na taki wiek, taki przebieg. Nasz szef tak ma. On jest chyba trochę przesądny, że zawsze trzyma jakiś, jakąś część przeszłości w swojej firmie. To jest najstarszy ciągnik, no i chyba <laughs> czeka to mojego czerwonego ciągnika, bo teraz mu porządny remont zrobił, wymienił wszystkie pompowtryski. Mm, pojeździ jeszcze trochę. Dobra, tymczasem dojeżdżamy na dostawę. Trzeba znaleźć firmę. Firma T A S cztery sześć sześć pięć, czyli po, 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 po lewej. Shit. Ta, po lewej. To chyba będzie tutaj. Tak mi się wydaje. Tak, widzę chłodnie, okej, to jest tam. Elegancja Francja. Drzwi numer dwa. Ciekawe, ile to zajmie. Oby jak najdłużej. Nie, no żartuję. Mrożonka. Heh. Który mamy rok? dwa tysiące piętnasty. Tam była data ważności dwa tysiące osiemnasty. Nieźle, proszę Państwa. To znaczy, że towar musi być świeży. W oczekiwaniu na ładunek pokażę Wam kabinę, która jest, tak jak mówiłem, bardzo brudna, bo nikt o nią nie dba, chociaż widzę, że doprowadzić do ładu, bo można było ją dość szybko.
A, wyższa kabina z tyłu. Dwa łóżka, tak. W moim Volvo i w sumie rozwiązanie już, które mamy w tej chwili, istniało już w dwa tysiące trzecim. Jest stolik i są dwie pufy. Nie wiem czemu <laughs> nasi kierowcy się upierają na ten materac. To przeważnie podwójna obsada. Mi to jeden kiedyś tłumaczył, że podwójna obsada, gdyby spała na tych cienkich materacach, to jak gdy jedzie i trzęsie się, by nie wyspali. Więc oni wolą spać na <clears throat> takim materacu. Nie wiem, nie jeździłem w podwójnej obsadzie, więc nie mogę potwierdzić, czy mówią prawdę. No, prawie tak samo. Tutaj tylko szafki u mnie są zamykane, a tutaj są przelotowe. <laughs> No i lodówki, ale tam chyba była kiedyś lodówka. Widzę, jakaś wtyczka jest. Nawet większa była lodówka niż moja. Tutaj też pewno jakaś półka była, tylko kierowca sobie wyjął. Ach, wielkością kabina taka jak moja, w tym V N sześćset siedemdziesiąt. Tylko że truck dwa tysiące trzeci. Tak. Odnośnie mojego czerwonego konia. On jest na warsztacie dosyć często ostatnio, ale to wynika z mojej inicjatywy. Bo te ich przeglądy, które mają przed wyjazdami, nie zawsze wykrywały to, co tam się w nim sypało. Bo to już jest stary truck, znaczy stary, dwa tysiące dziewiąty, przebieg milion pięćset tysięcy. No i tam to jest normalne, że niektóre rzeczy trzeba wymieniać. Tak? Więc ostatni remont był taki, że słyszałem jakieś niepokojęcie, pukanie, stukanie, tak jakby tarcie. Okazało się, że był wałek rozrządu do wymiany, bo już tam już niewiele z niego zostało. Wymienili to, wtedy pojechałem w trasę na zachód wypożyczonym truckiem. Później jak wróciłem, niby już było wszystko ok, ale gdy jechałem, czułem, że traci lekko moc. Traci, nie traci, coś przerywało. Według mnie to były pompowtryski. Wzięli go na warsztat, mówią, że nie, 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 to w twojej głowie on jest silny, jest mocny. Był silny <laughs> przy małych prędkościach, ale tak przejechać nim w trasę co najmniej pięćdziesiąt kilometrów, to czuć, że coś nie, jest nie tak. No i w końcu upierałem się, upierałem się i wzięli go jeszcze raz na warsztat i faktycznie stwierdzili, wymienili teraz sześć, wszystkie, wszystkie pompowtryski. Dlatego bywa na warsztacie, wynika to z tego, że ja się o to domagam, bo nie chcę po prostu się rozkraczyć w trasie. To dla mnie i dla firmy jest dobre, bo jak gdybym olał to totalnie, gdybym nie interesował się tym, co się dzieje pod maską mojego traka, to by było tak, żebym pojechał w trasę i bym się rozkraczył w trasie. I raz, żebym stracił czas, dwa, że ich by to drogo kosztowało, więc taki jest transport. Ja, ja przynajmniej interesuję się tym, co się dzieje w moim ciągniku. No, dzisiaj go już, e, tylko wystarczy, bo wczoraj był już naprawiony, wymienione wszystko było, tylko dzisiaj trzeba zaprogramować nowe pompowtryski w, w komputer e, główny pojazdu, bo tak to mogą być jakieś tam problemy.
Więc tyle w temacie mojego czerwonego konia, na którego wracam niedługo. I po tych wszystkich remontach, po tej kasie zainwestowanej w niego, jest to dobra nowina, gdyż żeby odrobić tą kasę, no nieunikalnie będzie musiał mnie wysłać w jakieś krótkie, dłuższe trasy, <laughs> żeby na to zarobić. Okej. Piękny, wiosenny piątek. Dzisiaj ma być trzynaście, czternaście, piętnaście stopni. A jutro dziesięć centymetrów śniegu. <laughs> A cała wiosna. No i tak jeżdżę sobie. Rozładować, załadować na całkowitym luzie. Nie wiem, czy jest jakiś sens kręcenia dalej tego filmu. Jest czy nie ma? Ja mówię, że nie ma. Za mało nowości, żeby pokazać coś nowego. Truck jak truck. Stary, ale jary. Ciekawe, ile jeszcze pociągnie w naszej firmie. Więc taki to był typ dnia. Poranka. trzeciego kwietnia dwa tysiące piętnastego.